Zarządzanie ludźmi całkowicie wirtualnie, bez biur, wydaje się może możliwe, <laughs> ale to zależy wszystko, jaka branża, jaka firma i co wykonujemy. Dla mnie nie jest to dobry sposób. Może czasem jakaś jedna komórka gdzieś pracować zdalnie, też to wszystko zależy od sytuacji. Jeżeli to by była, że znowu, nie daj Boże, pandemia, no to wiadomo, że musimy jakiegoś hybrydowo pracować. Ale ja jestem jednak zwolenniczką taką, że ludzie przychodzą do biura. Jestem za tym, że ja się widzę z tymi ludźmi, przynajmniej z częścią, na ile mogę w ciągu dnia, dlatego że my jak widzimy się nawet na korytarzach, tak, to, to nie po to mają ci ludzie przychodzić, że ja ich chcę kontrolować, nie po to, że ja nie ufam, że ktoś w domu nie wykona tej pracy, bo absolutnie mam takich pracowników i wierzę, że w innych firmach również, którzy się skupiają niezależnie, czy są w pracy, czy w domu, a nawet czasem w domu więcej pracują. Ale ten wpływ taki na to, jak my się spotykamy, ta nasza energia, jak, jak rozmawia się bezpośrednio, jest bezcenna. Tego się nie osiągnie przez telefon, <clears throat> tego się nie osiągnie patrząc się na Zoomach, Teamsach i tak dalej. Ludzie tworzą firmę, tak? Przecież firma to nie są budynki, to nie są te biura, to są tylko miejsca dla nich. A ta cała atmosfera, to jak rozmawiamy nawet w przerwach, jak gdzieś czujemy się nawzajem, to jest, to jest co innego. Jak możemy dowołać daną osobę, jeżeli poruszamy jakiś temat, a jest to nierealne, jeżeli gdzieś pracujemy w domu. I te osoby, które przychodzą, też jak gdyby nabierają takiego, takiej świeżej tej energii i mówią: Boże, jak fajnie, że się spotkaliśmy, bo aż znowu mi się chce pracować, mam znowu skrzydła. Także myślę, że ja akurat uważam, że lepiej pracuje się, jak się jest w biurach, jak się jest razem i tu nie chodzi o to, żeby teraz zyskać na, na kosztach, tutaj uciąć tak, że, że będziemy mieć mniej biur i ci ludzie są przynajmniej w domu. To nie jest zysk. Zawsze ten kontakt razem i takie budowanie wspólnej atmosfery daje bardzo dużo. Nawet samo pisanie maili do siebie nie jest aż tak dobre, bo, bo fajnie mieć kontakt ze sobą, bo inaczej możemy odczytywać nawet emocje tych ludzi i się niepotrzebnie skłócać i, i ci ludzie mówią, że czekają na odpowiedź, a tak naprawdę możesz zapytać obok w biurze i ta osoba od razu ci daje odpowiedź. Więc firma też na tym zyskuje, że jednak jest taki bliski kontakt, no i jest taka atmosfera rodzinna i ci ludzie bardziej się utożsamiają nawet z firmą, są bardziej lojalni, my dla nich, widzą, że my się troszczymy o nich, bo będąc przy sobie pytamy się też po prostu, tak, co tam słychać, jak tam w domu, każdy coś opowiada i, i żyjemy po prostu wspólnie, razem, tak jak się mówi, że w pracy to tak naprawdę się spędza taką dużą część swojego życia.